Masz takiego, takiego lub takiego drona? Może ci grozić cztery tysiące złotych kary. I jak się przed tym ustrzec? Już tłumaczę. Od trzynastego listopada posiadacze dronów powyżej wagi dwustu pięćdziesięciu gramów i do dwudziestu kilogramów muszą mieć obowiązkowe O C. Takie, jakie musisz kupić przy samochodzie. No a bez O C grozi ci kara czterech tysięcy złotych. Ci, którzy mają lżejsze drony niż dwieście pięćdziesiąt gramów, nie muszą kupić O C. To tyczy się też dronów powyżej dwudziestu kilogramów. To, że nie muszą, nie oznacza, że nie przydałoby się, ponieważ nic, a to nic, bez O C nie chroni cię na przykład, gdy wlecisz swoim małym dronem w szybę samochodu albo coś komuś zrobisz. To czekaj, gdzie możesz kupić O C na drona? Bardzo dobre pytanie. Compensie. Ta oferuje dwa rodzaje ubezpieczeń dla posiadaczy dronów. To obowiązkowe oraz dobrowolne. Ubezpieczenia są dostępne w trzech wariantach. Do lotów rekreacyjnych, rekreacyjno-profesjonalnych, z wyłączeniem operacji o podwyższonym ryzyku oraz z uwzględnieniem takiej operacji. Ubezpieczenie Compensa może działać na terenie Polski, Unii Europejskiej lub całego świata z wyłączeniem Japonii, Kanady oraz Stanów Zjednoczonych. A jakiego ty masz drona? Napisz w komentarzu.